Witam Was serdecznie na Back to Nature Yoga, Kriya Essence of Self. Opis tego zestawu mówi, że jeśli jesteśmy mocno przytłoczeni, zmęczeni trudami życia, cierpieniem, bólem, niepowodzeniami, nie jesteśmy w stanie zobaczyć szerszej perspektywy, tej szerszej wizji rzeczywistości, która nas otacza. Tym samym generujemy blokady, które uniemożliwiają przepływ, swobodny przepływ prany, siły życiowej. Przez to stajemy się mniej wrażliwi na możliwości, które mamy i na możliwości, które rzeczywistość wokół nas nam oferuje. Te ćwiczenia poprowadzą pranę poprzez ciało do centrum serca. Tak, byśmy mogli odbierać i wysyłać miłość bez gniewu, lęku, uraz, żebyśmy mogli osiągnąć stan współodczuwania. W tym stanie współodczuwania jesteśmy w stanie, jesteśmy, mamy tą możliwość podnoszenia, wspierania naszych obecnych relacji z innymi, ale też uwalniania ran, zranień wynikających z przeszłych relacji. Jesteśmy w stanie wybaczyć, uwolnić te emocje. Jeśli chodzi o poziom fizyczny, na poziomie fizycznym to te ćwiczenia otwierają płuca, wzmacniają serce, poprawiają trawienie i uwalniają napięcia. Ustaw się wygodnie w pozycji łatwej, prosty kręgosłup, wydłużony tył szyi, ramiona luźno opuszczone. Czubek głowy skieruj do nieba. Podbródek lekko wycofany do mostka. Mudra modlitewna. Kciuki przylegają do mostka. Dłonie idealnie połączone razem. Zamknij oczy. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów, żeby się osadzić, żeby odwrócić uwagę od tego, co Cię otacza. Zobacz swój oddech.
I głęboki wdech do mantry Adi Mantra. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Mantra ochronna. Adgrenamei, Jugadgrenamei, Sadgrenamei, Sri Gurudeva Namei. Wdech. I powolny, spokojny wydech. Otwórz oczy. W pierwszym ćwiczeniu pozycja łatwa. Ramiona wyprostujemy i ułożymy coś na kształt litery V. Wykonujemy obroty do tyłu rękami prostymi w łokciach wraz z oddechem ognia. I w miarę tego ruchu, w miarę oddechu będziemy coraz bardziej przyspieszać. Na początku to będą takie małe kółka, a potem coraz większe i większe i większe. I oddech ognia coraz mocniejszy i szybszy. Im mocniejszy, energetyczny będzie oddech ognia, tym bardziej będziemy stymulować serce. I oczy są zamknięte, skierowane na punkt trzeciego oka między brwiami. I jak będziesz powiększać te obroty, to staraj się nie opuszczać ramion poniżej wysokości klatki piersiowej.
I zatrzymaj ruch, weź wdech, wstrzymaj, zatrzymaj mulband, odbyt, na, narządy płciowe, brzuch do kręgosłupa i trzymaj. I wydech. Opuść ręce, rozluźnij pozycję. Odpocznij, wyrównaj oddech. I poobserwuj, jak Ci było w tym ćwiczeniu. Czy to było trudne, czy łatwe? Długo trwało, czy szybko minęło? Poobserwuj, poobserwuj, co ciało wysyła. Kładziemy się na brzuchu i chwytamy za kostki. I próbujemy podnieść siłą naszych ud całe nogi do góry. W takiej pozycji. Klatka piersiowa również podniesiona i głowa. W tej pozycji będziemy starać się kołysać. To nie musi być wielki ruch. Tak jakby się rozkołysać, rozbujać. I w tej pozycji wraz z tym ruchem włączamy oddech ognia. Oczy zamknięte, punkt skupienia, trzecie oko.
Wdech, mulband. Zaciśnij odbyt, organy płciowe, brzuch do kręgosłupa i trzymaj. Trzymaj pozycję, trzymaj oddech. I wydech. Połóż się na chwilę na brzuchu i odpocznij. Jednocześnie cały czas obserwując, jakie są doznania z ciała. Podnieś się powoli i od razu przejdziemy do leżenia na plecach. Przyciągamy kolana do klatki piersiowej, tak jakbyśmy chcieli czołem dotknąć do kolan albo nosem. I w tej pozycji kołyska na kręgosłupie plus oddech ognia. Mocny, energetyczny oddech ognia, oczy zamknięte.
Zatrzymaj ruch, przyciągnij kolana do klatki piersiowej, wdech, mulband, trzymaj i wydech. Rozluźnij pozycję. W następnym ćwiczeniu schodzimy, schodzimy do, do podłogi na pełnych stopach, pozycja kruka. I mamy tutaj mudrę, mudra Wenus. Mudra Wenus, splecione palce wszystkie, lewy kciuk na prawy u kobiet, prawy na lewy i tak samo odpowiednio pozostałe palce. Mudrę umieszczamy na czubku głowy. Wdech, podnosimy się do góry. Wydech, schodzimy na dół, na pełnych stopach. I dwadzieścia sześć powtórzeń. Oczy zamykamy. Zatrzymaj ruch, weź wdech, mulband, wydech. Rozluźnij pozycję, wyrównaj oddech.
I teraz mamy powtórzenie pierwszego ćwiczenia, czyli obroty wyprostowanymi ramionami do tyłu. Do tyłu i szeroko na boki. Najpierw małe kółka, a potem coraz większe i większe i oddech ognia. Zatrzymaj ruch, wdech. Zaciśnij mulband, odbyt, organy płciowe, brzuch przyciągnij lekko do kręgosłupa i trzymaj. I wydech. Opuszczamy ręce na kolana i przez chwilę odpoczywamy, zauważając sygnały z ciała, zauważając oddech. Ostatnie ćwiczenie w tym zestawie medytacja. Lewa ręka na środku klatki piersiowej, centrum serca, prawa na lewej. Zamykamy oczy i próbujemy porzucić wszelkie samoograniczenia, to wszystko, co sami na siebie nakładamy każdego dnia. Próbujemy poczuć tą cząstkę nieskończoności, wyższej jaźni w nas.
Próbujemy odczuć, jak promieniujemy, promieniejemy z centrum serca czystą, lekką energią. I poprzez tą energię jesteśmy w stanie przyciągać do naszego życia cuda, kreować cuda. Uwaga na centrum serca. Wdychaj powoli, spokojnie. Poczuj centrum serca.
Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz, jeszcze jeden głęboki wdech. Wydech. Ostatni. Mudra modlitewna. Zakończymy mantrą sat nam. Długie sat, krótkie nam. Sat nam. Dziękuję. Jeśli podobało Ci się to wideo i uważasz, że treści, które tworzę, są wartościowe, zostaw kciuka w górę, komentarz, zasubskrybuj mój kanał, żeby nie ominęły Cię kolejne treści i praktyki. Sat nam.